Wyjąć o to, co, co się wkłada kartę, co się, co się na, na Nintendo gra. Oto wam opowiadam. Tu jest właśnie takie coś. Musicie o tym mm, otworzyć. Jak to się nazywa? Mm, no, po prostu otworzyć ściukiem o, o tym i tak w ogóle to się otworzy. I to jest tak otworzone. Jak macie jakąś kartę z jakiejś płyty, jak tej, to macie takie coś lub, lub jak macie kody, to macie takie coś, kartkę. I to jest właśnie ten kod. Musicie się tylko zarejestrować, że i wejść do Nintendo eShop, że i musicie po, podać podać kod, żeby powstała gra. I tak w ogóle, jak chcesz przejść do ekranu głównego, to tak w ogóle naciskasz trzy razy. No i tu jest właśnie takie coś. Jak wchodzisz i tu masz różne rzeczy, on, on, rzeczy online, tu masz newsy, tu Nintendo Shop, a tu ob, mm, albumy, a tu kontrolery, a tu, a tu mm, nie wiem, co tak się, nie wiem. No, napiszcie mi na komentarzach. No. A tu, a tu jest mm, usypianie Nintendo. I tak w ogóle pobieracie sobie, jak macie online, to, to pobieracie sobie, nie wiem, Pac-Man to jest online, Pac-Man dziewięćdziesiąt dziewięć. I stary Nintendo, co macie, mm, jak mój, mój awatar. No nie, poczekajcie, nie, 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 nie. Poczekajcie. Nie to. Jak Mario, bo ja mam Maria tak w ogóle, bo jestem fanem Maria, tak w ogóle. No i tak w ogóle nazywam siebie Mario Plus i tak w ogóle ma, na online, na starym Nintendo macie Mario Bros i inne takie i, i Super Mario sześćdziesiąt cztery tak w ogóle. Tylko, przepraszam. Jak pobieracie jakieś gry tak w ogóle, to, to wam się tak pobierają tak w ogóle, wiecie? Ale tak bardzo długo, bo potem się tak w ogóle robią pauzę i musisz to tak w ogóle No. Już wyłączyć pauzę. A, po, a potem znów, jak wyłączysz Nintendo. I tak w ogóle, jak na Ambi, to podstawiam tu pluszaka, ale fałszowego i nic mi się nie udaje. Jak, wy, jak, jak wyjmuję tego plusa, tak w ogóle, to, to, to mówi, że, że nie da rady. To, to więc do widzenia. Trochę się dowie, ale myślałem, ale myślałem, że opowiem, jak się wyjmuje o to, to więc do widzenia.